Ja miałem taki dzień, co calutki dzień od rana do nocy grałem na Xboxie. To był mój ulubiony.
Ej, ej, ej.
Tu podejdę, tak? Z tej
Tam w miarę normalny.
Aha.
Jeszcze są inne zdjęcia, gdzie masz.
Ta gra jest tak niedynamiczna.
Spadaj, idź, idź sobie, idź sobie,
No patrz, patrz, jak wy się bijecie, patrz, podchodzisz, to tu powinno być, wiesz,
Muzyka jakby była, to by było całkiem inaczej.
Wysadźcie to w powietrze! W ogóle ja nie chcę widzieć tego samochodu nigdy więcej. To trzeba zakopać, spalić i w ogóle...
No mi się strasznie podobała scena, w której Marcin wybiega z lasu, jak pada deszcz i niesie całą koszulkę piw i po prostu no, zagrał to przez... No pięknie to zagrał, mi się strasznie to podoba.
Chodzi ci jak derierem zagrał.
<laughs> No i tak ładnie się poślizgnął jeszcze nie bardzo, bardzo fajnie i potem tego było.
Kurwę szwenkuj!
Słuchaj, nie chowaj tego tylko, to fajnie jak jesteś, wiesz, tu dupsko masz.
Nie, ale zajebiście się poślizgnąłeś.
Oglądać, tata.
To nie będzie tak.
A kiedyś będą dzieci i będą, wiesz, o, tata.
Chowaj metkę.
Nie, masz metkę, masz. Nie, dobrze, niech ci wystaje, dobrze. Bardzo dobrze.
Chłopaki mieli, bo jest kilka takich scen, w których no, upadają po prostu, biegną i mają upaść w biegu, czy tam gdzieś upaść z samochodu, także myślę, że to zagrali fenomenalnie. Myślałem, że się wszyscy połamaliście tam na planie. Marcin parę razy upadał, Filip też grzmotnął o ziemię.
Dupsko ci widać.
Zawsze mi widać.
Zawsze mi widać.
Co ty, łosie wzywasz? Ty, widziałeś?
Chciałbym się zgonił!
Cholera! Co ty, łosie wzywasz?
Ty, widziałeś?
Ja uwielbiałem momenty, zresztą myślę, że wszystkim się podobały, ten jak osiemnastka na podnośniku i ten zadymione, fantastyczne takie.
Dobra! Stój!
Dymimy!
Cały czas to robimy. Cały czas to robimy!
Dobra, dzięki!
Tylko biegiem, biegiem, chłopaki! Cały ten kawałek biegiem jeszcze raz.
Kamera gotowa!